Piotr!
No, co jest? Co?
Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór.
Witamy za kulisami spektaklu Pół na pół, w którym występują Piotr Szwedes.
I Piotr Polk. Spektakl wyreżyserował Wojtek Malajkat.
To czarna komedia z bardzo dobrym poczuciem humoru.
Jeżeli Państwo chcecie poznać historię dwóch braci, którzy walczą o spadek po matce, która jeszcze żyje, nic prostszego. Przyjdźcie w waszym mieście do teatru. Już niedługo u was będziemy.
A teraz zapraszamy na fragmenty.
Zdolni aktorzy, na pewno.
Czy myśleliście kiedyś, aby zabić własną matkę?
Mamo! Umarła.
Ma, ma, mamo!
Nie? Wprawdzie matka jest tylko jedna,
Panie Boże, bardzo kocham moją matkę, naprawdę ją bardzo kocham. Panie Boże, naprawdę ją bardzo kocham, ale niech ona już umrze. A masz, wyświęcam to, masz!
ale czasem to o jedną za dużo.
Co teraz będzie ze mną?
No musimy sprzedać to mieszkanie i to już.
A co z mamą?
No mama musi umrzeć i to też już.
Synkowie mamusi.
Jesteś łysa! Łysa!
Piotr Polk i Piotr Szwedes zapraszają na spektakl Pół na pół w reżyserii Wojciecha Malajkata.
Oddycham. Cały czas oddycham, nie zabiłeś jej! Czy Piotr zabił?
Czy Piotr zabił? Tego dowiecie się oglądając spektakl.
Zapraszamy, Piotr Polk.
Piotr Szwedes.
Pół na pół.